Witajcie, tutaj Ewa. Dzisiaj przygotowałam dla Was antylistę zakupów, czyli rzeczy, których nigdy nie powinniście jeść, a przynajmniej bardzo ograniczyć. Nie będę mówić o rzeczach oczywistych, takich jak papierosy czy kawa, więc zaczynajmy. Pierwszą rzeczą jest cukier i wszystko, co go zawiera, oraz wszystkie sztuczne słodziki. Są one jeszcze gorsze niż cukier. Do tej grupy należą słodycze, cukier biały, brązowy, trzcinowy oraz wszystko to, co w swym składzie zawiera cukier. Czy wiecie, że cukier uzależnia bardziej niż kokaina? Dwójeczka to cała przetworzona żywność. Wszystko to, co jest gotowe szybko i łatwo. Czyli fiksy, pomysły, kostki rosołowe, konserwy, puszki, słoiki, mieszanki przypraw z dodatkami chemicznymi. Proces przetwarzania zabija większość składników witalnych. Następnie dodanie chemii, polepszaczy smaku, konserwantów sprawia, że te wszystkie produkty nadają się bardziej do fabryki uranu niż do naszej kuchni. Numer trzy na naszej antyliście jest to gluten i wszystko to, co go zawiera. Jeśli chcecie jeść e, zboża, to najlepiej unikać nowych odmian zbóż, a jeść te stare odmiany, na przykład orkisz, żyto. I jeszcze dobrze jest je namoczyć, sfermentować albo skiełkować. Sfermentować na naturalnym zakwasie. Czwartą rzeczą jest mięso, zwłaszcza mięso czerwone i drób. Obe- obecnie prawie wszyscy ludzie spożywają zbyt dużo mięsa. Zwierzęta w przytłaczającej większości są źle karmione. Hormony, antybiotyki, wszystkie podrasowane chemicznie e, pasze. Zapotrzebowanie na białko można zaspokoić, jedząc to, co jedli nasi przodkowie na co dzień. Na przykład soczewice, fasole, groch, dużą ilość zielonych roślin. Jeśli od święta chce się zjeść na przykład jakieś mięso, to upewnijmy się, że to mięso jest ekologiczne. Zwierzę mogło wychodzić na zieloną trawę i było karmione naturalnie. Numer pięć jest powiązany z czwórką. Jest to laktoza, mleko krowie i produkty pochodne. Czy wiecie, że podobno jedna trzecia ludzkości ma nietolerancję pokarmową na laktozę i w większości ludzie o tym nie wiedzą. Dodatkowo homogenizacja i pasteryzacja zabija większość cennych składników z mleka. Jeśli chcecie pić mleko, to najlepiej jest pić mleko orzechowe, na przykład mleko migdałowe i tutaj jest link do niego, jak je zrobić. Ale jeśli ktoś musi pić mleko krowie, to niech pije, kupuje je prosto od mleczarza, upewniając się, że krowa jest karmiona dobrze. Można je leciutko podgrzać, ale nie gotować, żeby nie zabić flory bakteryjnej, która ułatwi jego strawienie. I jeszcze lepiej jest je sfermentować. Szóstym punktem są tak naprawdę dwie podgrupy. Rzeczy rafinowane, oleje i margaryny i sól rafinowana.
Jeśli chodzi o tą pierwszą grupę, margaryny najlepiej wyrzucić, a oleje zastąpić tymi, które są w stu procentach pozyskiwane metodami mechanicznymi na zimno albo extra virgin. To jest to samo. A druga podgrupa, sól rafinowana, inaczej ważona, jest praktycznie w stu procentach, czy prawie w stu procentach samym chlorkiem sodu i w swoim składzie nie zawiera niczego poza tym, ewentualnie antyzbrylacz. Lepiej zastąpić to w ograniczonej ilości solą himalajską, bądź morską albo kamienną. Tylko też sprawdzajcie zawsze, czy nie ma tam antyzbrylacza albo jakichś innych dodatków. Te właśnie ostatnie sole mają w swoim składzie inne minerały, bardzo cenne dla naszego organizmu, które trudno pozyskać z innych źródeł. Ostatnią, siódm, siódmą rzeczą na naszej antyliście zakupów jest G M O. Cała żywność modyfikowana genetycznie nigdy nie była testowana na ludziach. Tak naprawdę chcą, żebyśmy my teraz ją testowali na własnym zdrowiu. Jedno co wiadomo, to to, że gdy człowiek próbuje poprawić Stwórcę, zawsze źle na tym wychodzi. Manipulacja genetyczna jest nastawiona na, na to, żeby było dużo plonu, żeby plon ładnie wyglądał, a nie na nasz efekt zdrowotny. Najbardziej modyfikowane rośliny są to kukurydza i soja, więc ich szczególnie powinno się unikać, ale trzeba pamiętać, że każda inna roślina też może być modyfikowana, więc bądźmy czujni. To już wszystko, co dla Was przygotowałam. Dziękuję za wspólny czas. Jeśli Wam się podobało, to proszę o kciuk w górę, o wsparcie i o udostępnianie. Jeśli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie kanał Jem Zdrowo i Smacznie. Dzięki, cześć, do następnego filmu.